Witam wodniki w Waszym ogólnym odczycie na marzec. Mam nadzieję, że wiecie, że jest to jedynie odczyt ogólny i że należy brać do siebie te informacje i przetwarzać i pracować z energią, która faktycznie tutaj z Wami rezonuje. Jeżeli chcecie, życzycie sobie indywidualnego, prywatnego rozkładu, zapraszam do kontaktu na divine forward tarot małpa gmail kropka com. Zapraszam do zapoznania się z informacjami, które znajdują się pod filmem. Jeżeli e, słuchają mnie również wodniki ascendentalne, wenusowe, księżycowe, to bardzo mi miło. Świadczy to o Waszej wysoko rozwiniętej świadomości, że odsłuchujecie także e, swoich innych aspektów kosmogramu urodzeniowego, a nie tylko tego znaku słonecznego. Także miło mi tutaj Was gościć. Przypominam, że to nie wyrocznia, to takie przyjacielskie wskazówki ode mnie i przede wszystkim od duchowych przewodników, od losu, od wszechświata. No i zaczynamy wodniki. Wodniki, właśnie, samoświadomość. Samoświadomość, praca duchowa, jednak mocno miesiąc duchowy, zdrowy rozsądek, inteligencja, wszystko to, na co wodnik jako istota z trygonu powietrznego faktycznie powinna postawić, ponieważ mamy asa mieczy w tle. Kochane wodniki, niezbyt stabilnie jeszcze pod układaniem swojego życia miłosnego, dlatego, że pewne sprawy z przeszłości oddziałują, tak, z byłych związków i generalnie no, proces zajrzenia w własne wnętrze jest ważny. Praca ze sobą i z miłością własną nadal jest, kochani, dla Was. No, dlatego to nie jest jeszcze odpowiedni czas do zawierania jakichś stałych związków i układów. Nie, nie za bardzo to tutaj widzę, żeby porywać się za motyką na słońce i jakoś mocno się angażować, bo na pewno macie dużo pracy jeszcze duchowej do wykonania i dużo pracy do wykonania z własnym wnętrzem. Natomiast coś już tutaj zaczyna się dziać w życiu uczuciowym. Jest na horyzoncie rak, ryby, skorpion, tak, dla Was. Nowe znajomości, no i owszem, nie do końca jakieś diabelskie czy toksyczne, tak? No jest tutaj całkiem ciekawie, ale przede wszystkim chodzi o to, aby jednak zachować asertywność, siłę woli, no i z motyką na słońce, tak jak to powiedziałam, nie porywać się. I to Wam się naprawdę, tak naprawdę uda, tak? Zachowanie tej asertywności i siły woli. Na pewno nie będzie tutaj jakichś wielkich rewolucji w marcu, czy mówię jakiejś <laughs> miłości od pierwszego wejrzenia i po prostu bajkowego scenariusza. Nie, kochane wodniki, nie nastawiajcie się na to, nastawiajcie się raczej na pracę ze swoją duszą w dalszym ciągu i nie wybiegajcie za bardzo, kochane wodniczki, przed szereg i przede wszystkim też odejdźcie od tego, co Wam nie służy. Co mogę więcej dopowiedzieć? Kto na horyzoncie w życiu miłosnym? Hmm. No jest to troszeczkę takiego swojego rodzaju, wiecie co?
Tajemnica na razie. Ewentualnie zodiakalne ryby. No, być może zodiakalne ryby po prostu. Romantyczne bardzo. Ale nie dla wszystkich wodników i jest to obwiane mocną tajemnicą. I ta tajemnica tutaj wyraźnie mi się pokazuje w energetyce, tak? Wodniki, pracujcie nad sobą, bo macie słońce, rozszerzenie samoświadomości pod waszą kartą tak naprawdę. To jesteście wy tutaj w Królowej Mieczy, zwłaszcza panie, tak? Więc to, co ma być tajemnicą, to jest tajemnicą. Być może przechodzicie przez proces miłości własnej, nie jest wszystko przepracowane i dopiero jak to przepracujecie, no to będziecie w stanie w ogóle takiego człowieka przyciągnąć, dlatego to jest jeszcze tajemnicą obwiane. A to, co ma być jasne, ma dotyczyć Was samych też, bo być może za mało jeszcze wiecie, wodniki, o Was samych, tak? I dlatego nie ma tej gotowości do stałej do stałego partnerstwa. Wielkich zmian nie będzie, bo przez pewien ból emocjonalny i przez pewne sprawy wnętrza, które też mogły być długo tłamszone, trzeba będzie to jeszcze przepracować, zanim tak naprawdę ruszycie do przodu. Także na razie nie angażujcie tu się, wodniki, zbytnio pod kątem miłosnym i uczuciowym. Jakieś takie bardzo lękliwe, wiecie co, macie też otoczenie, być może strzelca jakiegoś, który ma blokady, wodniki drogie. Dobra, zmieniłam trochę perspektywę, bo miałam już baterię tutaj niemalże rozładowaną, więc musiałam sobie podłączyć. Co więcej, wodniki mogę dodać? No niewiele tak naprawdę, niewiele, ponieważ ten rozkład jest mocno tajemniczy, więc świadczy to po prostu o tym, że to Wy macie do odkrycia te aspekty i to, co tak głęboko Wam w Waszej duszy gra, tak? Oczywiście mogę tutaj dołożyć kartę, co tak mocno tutaj skrywane, co tak mocno w tajemnicy. No jest to wieść o jakimś zbliżającym się związku partnerskim, kochani, ale ja nie sądzę. Jest to wieść o zbliżającym się związku partnerskim, ale ja nie sądzę, żeby ta gotowość po prostu była w marcu. Dla osób, które tkwią już w związkach, oczywiście chodzi o jakieś poukładaniu spraw waszych związkowych, ale każdy z osobna z partnerów powinien tak naprawdę zacząć od siebie. To słońce z królową mieczy jest wymowne. To jest wymowne o tym, że to wy powinniście wzrastać pod kątem duchowym i rozwojowym i wewnętrznym, no chyba że macie również partnera, tak? Spod znaku waga, wodnik, no bliźnięta może też, no bo generalnie to jest um, trygon powietrza, ale zobaczmy też, że widzimy tutaj kobietę, że to jest jednak królowa mieczy, więc panie, potencjał wysokiego rozkwitu i samopoznania, tak?
No nie ruszacie do przodu, nie zmieniacie za bardzo tej perspektywy, dlatego że przeszywa, przeszywa Was jeszcze jakiś ból, jest jeszcze jakaś żałoba, tak? To blokuje do przodu, więc mówię, są sprawy z byłego partnerstwa, jest najprawdopodobniej uczucie, które mm, no, trzy wbite miecze, więc wymowne, tak? Natomiast no, wy pewnie dalej kochacie i, i po prostu tutaj to, to wejście w nowe partnerstwo no, jest jeszcze niejasne. Odwołujemy w ogóle spotkania, um, odrzucamy też większość osób, które um, wyruszają w waszym kierunku, stawiamy tylko i wyłącznie na niezobowiązujące relacje. No takie sprawy tutaj widzę u wodnika, tak? I, ale wiecie co? Tak naprawdę macie też radę, i to jest potencjalny wynik waszego marcowego czytania i, i tego, co macie tutaj na wiosnę, aby odejść wiosną od przyszłości i aby nie wskrzeszać pewnych etapów z przyszłości. Więc pomimo silnego uczucia, niech uczucie zostanie uczuciem w sercu, niech, niech zostanie to do końca mm, wypłakane, ale proszę wodniki postawić na siebie i na miłość własną i to naprawdę wyjdzie Wam na dobre pod kątem nowych relacji i związków, a to takiej gotowości po prostu powiem Wam szczerze, że jeszcze nie. Więc aby po prostu te związki były bardziej formalne i poważne, no zaczynamy wodniki przede wszystkim od siebie, od miłości własnej, a na razie trzeba jeszcze bardziej e, kierować się rozsądkiem, intelektem i drogą samopoznania, tak? I własnego rozwoju. Także to jest przekaz dla Was, króciutki, na marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli ktoś sobie życzy konsultacji indywidualnej, zachęcam, zapraszam również wszystkie panie, zachęcam do skorzystania z rabaciku z okazji Dnia Kobiet. Wszystkie informacje znajdują się pod filmem, można się zapoznać, można do mnie napisać. No i co? No i widzimy się w następnych rozkładach i czytaniach. Pozdrawiam serdecznie i trzymam kciuki za Wasz rozwój, samopoznanie i miłość własną. Pa, pa, pozdrawiam.